Kombajn ładnie sobie rozrzuca, nie ma co. No i sypiemy. Teraz jedziemy kosić żyto za parkiem. O, mam nadzieję, że się zmieści. Pod domem jesteśmy, sypiemy, zrzucamy i jedziemy dalej. Mamy przedostatnią działkę do wykoszenia. Jest to pszenica ekologiczna, zresztą widać, że jest trochę ziela. Słomy w tym roku tutaj nie zbieramy, słoma zostaje pocięta, żeby po prostu została na próchnicę. Zresztą na większości działek w tym roku dzisiaj słomę tniemy ze względu na to, żeby po prostu trochę to ziemię udało się doprawić. Słoma jest bardzo dobrze rozdrobniona. Zresztą co widać. Naprawdę jest rozdrobniona super. Pszenica może trochę rzadko była posiana, ale powiem wam szczerze, że zobaczymy, jaki będzie plon. No. Na razie zapowiada się w miarę obiecująco. Piotrek też tutaj szerzej ustawił, że elegancko, że tak powiem, wychodzi te rozrzucanie tych resztek. Gdyby pszenica była posiana gęściej, naprawdę by była fajna pszenica. No ale cóż, człowiek zawsze uczy się na błędach. Tu zobaczcie, jest to fajnie porozdrabniane, elegancko. A my co? A my tu prawdopodobnie będziemy siać pszenżyto. Także na pewno będę chciał tu opryskać pole na rozłożenie się resztek pożniwnych. No teraz dużo tych środków ekologii jest dozwolonych, także na pewno będziemy chcieli zrobić, żeby to po prostu miało ręce i nogi. No mówię, trochę tego ziela jest, nie ukrywam, no ale wiadomo, że to no, nie było pryskane, tak? Nie było pryskane, stanowisko jest po słoneczniku.
Także uważam, że jest wszystko dobrze. No mówię, troszeczkę według mnie jest za rzadko, znaczy no jest za rzadko nawet, nie troszeczkę, tylko jest za rzadko. No ale zobaczymy, jak będzie po prostu sypać, nie? Miejmy nadzieję, że trochę będzie sypać, żebyśmy mieli, no ja chcę po prostu, ta działka była po to posiana, żeby mieć dla siebie na rozsianie na inne działki. Także na pewno tak zrobimy, na pewno też o tym będziecie wiedzieć. A jak będzie sypać, to się zaraz okaże. Słuchajcie, tutaj pszenica jest skoszona. No trochę tego ziela jest, no ale jak to w ekologii. W sumie dwie takie przyczepki było, o, tam już widać ojciec pojechał, bo nie miałem drugiej takiej przyczepki i ojciec pojechał taką przyczepką samochodową. Tam na niej było 3/4, no i tu także 4 tony na pewno tutaj jest. Także cieszę się z tego, zostanie u nas do siewu. Ale powiem wam, że pszenica gruba, tylko też trochę tego ziela jest, no ale to jak to w ekologii, no. My to będziemy jutro wszystko odwiewać. A co? Tutaj Piotrek pojechał zobaczyć, czy tam na tą ostatnią działkę wjedzie z hedrem, czy nie. No i to ostatnia działka nam zostaje i dożynki. Także ogólnie robota cały czas do przodu. Cieszę się, że to pszenicę się udało skosić. Że jest dobrze. Mówię, no trochę ziela jest, ale to wszystko odwiejemy. I od razu sobie zostawię do siewu, a resztę po prostu na paszę wrzucimy razem. Bo też tutaj mam pewien pomysł, ale o tym się dowiecie niebawem. Słuchajcie, my kończymy ostatnią działkę. Tutaj mamy akurat żyto. Może tu niektórzy pamiętają z Instagrama. Tutaj na tej działce 20 lat był ugór. No i z tego ugoru żeśmy pierwszy raz posieli żyto. Miejscami jest w miarę, miejscami jest słabo. Ale jak na pierwszy rok po takim ugorze, to myślę, że jest nawet nieźle. Tutaj nam zostało jeszcze dwa razy przejść i będziemy sypać na rozrzutnik. Słuchajcie, skończyliśmy właśnie ostatnią działkę. Tutaj sypiemy na rozrzutniku żyto. Strasznie słabo będzie widać pewnie. Teraz zobaczę, może uda mi się telefonem trochę przyświecić. Piotrek sypie, zmieści się wszystko. No jest trochę, jak to się mówi, grochalu, ale będziemy starali się maksymalnie go odwiać. No i co, ostatnia działka, u nas już dożynki. Rozrzutnik z tej działki to dobry wynik. Nie ma co mówić.
Tutaj jest w sumie 2,5 zbiornika, także cieszę się, że udało się te żniwa zakończyć. No cóż, za całe żniwa tutaj podziękowania dla mojej Magdaleny i dla Krzyśka, no i dla Piotrka za wykoszenie, za ogarnianie. Ja oczywiście zapraszam Was do obserwowania nas na Instagramie, bo tam jesteście z nami na bieżąco. Tutaj jeszcze Piotrek dosypie. Tam będziecie z nami na bieżąco, bo tak jak mówię, tutaj u nas na YouTubie to tak jest, że ja po prostu jak mam chwilę, to wtedy po prostu wrzucam. Także trzymajcie się i do następnego filmu.